Dziesięć nawyków decyzji, które zmieniają życie. Czy wiesz, że twoje życie nie zmienia się w chwilach przełomu, ale w cichych, codziennych decyzjach? W tym, czy wstaniesz wcześniej, zanim świat zacznie mówić. W tym, czy potrafisz usiąść w ciszy, zamiast sięgać po telefon. W tym, jak słuchasz, jak oddychasz, jak patrzysz na dzień, który mija. Nie potrzebujesz wielkich planów. Potrzebujesz obecności. Dziesięć prostych nawyków może zmienić twoje życie, jeśli naprawdę je poczujesz. Usłysz je wszystkie w pełnym monologu. Zatrzymaj się. Świat może poczekać.